Dobry wieczór, moi kochani. Dzisiaj jak zawsze pogaduchy do poduchy. Ym, o czym my tu dzisiaj porozmawiać, to ja już wiem. Wiem, wiem, bo tak jak mówię, ja dzięki Wam wiem tak naprawdę, co nagrywać, bo wiem, <clears throat> znam Wasze potrzeby, jeżeli się ze mną kontaktujecie, jeżeli ze mną rozmawiacie, jeżeli mówicie o swoich obiekcjach, wątpliwościach, to takie jest natchnienie właśnie na nagranie filmiku właśnie, bo rzeczywiście dzieją się jakieś takie problemy, które warto rozwiązywać i mówić o nich. Dzisiaj chciałam, kochani, powiedzieć o tym, że jeżeli na przykład, bo ja wiem, że wy jesteście osobami, które jesteście ludźmi i moimi duszyczkami kochanymi, które cały czas dążą, gdzieś tam biegną cały czas w pogoni za swoją miłością, za swoim partnerem, za swoją partnerką. Yy, życie zaczyna się Wam yy, troszeczkę tam walić, prawda? Yy, zaczyna się kombinować na wszystkie fronty, co tu zrobić, żeby ten partner wrócił. To pragnienie jest bardzo silne, to pragnienie jest bardzo mocne. Yy, wcale się nie dziwię, bo, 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 bo sama bym tak robiła, jeżeli bym miała taką potrzebę, jeżeli bym wiedziała, że mnie partner zostawił, czy, a bardzo go kocham i, i nie chcę mieć innego jak tylko tego. Więc to są takie wasze uczucia bardzo prawdziwe, yy, bardzo szczere i fajnie właśnie, że jesteście w stanie walczyć o tych partnerów, że tak łatwo nie puszczacie. Tak jak już mówiłam w poprzednich filmikach właśnie, że nie chowacie się, się tam pod kołdrą, przechodzicie silną depresję, że partner was zostawił, tylko po prostu walczycie, idziecie do przodu, do przodu, do przodu, brniecie po to właśnie, żeby nie odpuścić, żeby swojej miłości nie oddać w ręce innej osoby. I to jest piękne i przed nami, przed, przed wami wszystkimi bardzo nisko chylę głowę. E, Jesteście cudownymi, bardzo wartościowymi ludźmi. I to jest piękne, to jest naprawdę piękne. E, Tylko czasem popełnia, popełniamy błędy. Popełniamy błędy takie, że no na przykład na, na dzisiejszym przykładzie e, lat, e, chodzicie od rytualisty do rytualisty, e, robicie przeróżne rytuały, e, czyli idziecie do pana Iksińskiego, pana Iksińskiego robicie egipski, a po egipskim robicie e, u pana Kowalskiego czy u pani Kowalskiej robicie spętanie. Później idziecie jeszcze do jakiejś pani bądź pana rytualisty, no i robicie delikatny rytuał miłosny. Później gdzieś tam biegniecie dalej, robicie czarne wesele, no i gdzieś tam, gdzieś tam lecicie dalej i robicie następne kolejne rytuały. Yy, najgorszym błędem jest to, że nie odczekujecie między każdym rytuałem tych trzydziestu dni. Yy, stawiacie karty yy, podczas robienia rytuałów, więc tu już jest gafa i tu dlatego może rytuał nie pomóc, bo podczas pierwszego rytuału pana Iksińskiego nie wytrzymaliście do trzydziestu bitych dni z kalendarzem w ręku, tylko polecieliście gdzieś indziej, bo, bo, bo przecież nie działa. No nie działa, no bo jak w międzyczasie jeszcze sześć razy postawiliśmy karty, No to, że ma prawo nie działać. <clears throat> Później lecicie do następnego rytualisty. No niestety u następnego rytualisty też nie działa, bo znowu nie odczekaliście trzydziestu dni, znowu kombinujecie na własną rękę. No i dzieją się cuda, dzieją się cuda, ale nie bójcie się o tym mówić. Nie bójcie się mówić, jak pójdziecie do, po trzech, czterech rytuałach gdzieś tam robionych, pójdziecie do tego piątego czy szóstego rytualisty, nie bójcie mu się powiedzieć prawdy. To, to, to trudno, no stało się, tak zrobiliście i koniec, no tak, tak potrzebowaliście, to jest wasze życie, to jest wasz los. Nikt tutaj nie będzie nikogo oceniał, bynajmniej ja nie oceniam, <laughs> bo, bo, bo ja sobie zdaję sprawę, że to jest potężna walka o co, o kogoś, o miłość, o człowieka drugiego, więc nie bójcie się mówić przede wszystkim mi, tak? Jeżeli przyjdziecie kiedyś do mnie i, i powiecie, że chcecie rytuał, a jesteście po pięciu innych gdzieś tam, nieważne u kogo, ważne co było robione i ważny jest ten czas wykonywania tego rytuału i czy ten czas porytualny został e, utrzymany. Mówić prawdę, dlatego że tak naprawdę wszystko jest do cofnięcia, wszystko jest do wyrównania, wszystko jest do wygładzenia, ale tylko wy waszą szczerością e, możecie to zrobić. E, Można zdejmować energię, e, można zostawiać byty, można byty zabierać, można byty wygładzać, można, można naprawdę bardzo, bardzo wiele rzeczy zrobić. Można oczyszczać was tej energii porytualnej, która została. Można sprawdzić, ile tej energii jest. E, Może być do usunięcia, można, no mówię, no można zrobić cuda, tak? Ale musicie mówić prawdę, musicie nie bać się być prawdomówni, otwarci pod tym kątem, bo Bo mówię, bo to chodzi o wasze szczęście. Ja rozumiem, że się tak dzieje i tak jak mówię, wcale nikogo tutaj nie oskarżam, wcale tu nikogo nie oceniam. Wiem, jak też inni rytualiści pracują, że, że nakładają rytuał na rytuał, że nie ma dla nich tego żadnego problemu. Dostajecie informacje niezgodne czasem, bo rytualiści uważają, że powinniście wiedzieć, tak? A tak naprawdę wy nic nie musicie wiedzieć. Rytualista, tak jak u, u mnie jest moim obowiązkiem, poinformować was o wszystkim, tak? Co trzeba zrobić przed rytuałem, co się robi podczas rytuału, czego nie wolno robić podczas rytuału. I tu, tu się liczy tylko szczera, szczera prawda, szczera rozmowa. Tak jak mówię, wszystko jest do cofnięcia, wszystko jest do, do poprawienia, żeby można było zrobić, żeby po prostu można było zacząć wszystko od początku, tak? Z nową kartą, z nową energią, z czystą energią i żeby to zacząć. Yy, tak jak mówię, to ja wiem, że to bieganie od rytualisty do rytualisty jest silniejsze od was.
To wyczekiwanie te trzydzieści dni jest strasznie złe i strasznie okropne i nic chyba was w życiu gorszego nie może spotkać, jak tylko, kurczę, czekać te trzydzieści dni. Jezu, ale w ogóle czternaście dni rytuał, jeszcze gdzieś tam, nie daj Boże, po drodze wzmocnienie, czy z siedem czternaście dni i dopiero te trzydzieści dni, nie, to jest kapota, to jest nie do wyczekania. Tylko że wy, kochani, nie patrzycie na to, ile wy już czekacie na tego partnera, bo niektórzy z was potrafią siedzieć i czekać rok czasu. Więc co to jest ten miesiąc czasu przy tym roku? To jest nic. A możecie naprawdę bardzo wiele zyskać, kochani, swoją cierpliwością. E, I już o tym zaparciu, o tym walczeniu, o tej sile walki już mówiłam wielokrotnie i dlatego nie chcę się powtarzać, bo nie chcę was po prostu, nie chcę przynudzać, tak? I nie chcę was nudzić. Tylko chodzi mi właśnie o ten, o to zachowanie się podczas rytuału, o to zachowanie porytualne, czyli te trzydzieści dni, maksymalnie trzydzieści dni, to może być i cztery tygodnie. I mówię, i, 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 i to, to, to jest do trzydziestu dni, prawda? Nigdy w życiu nie powiedziałam, że cztery miesiące y, trzeba czekać, bo ktoś mi tam mm, na jakimś znowu fajnym super forum, y, gdzie fajnie się robi tam niezły mętlik i bazarek, y, ktoś mi tam włożył słowa do ust, których nigdy w życiu nie powiedziałam, że cztery miesiące. Nigdy nie ma takiego okresu porytualnego, żeby czekać cztery miesiące. Nie, ja mówię wyraźnie, cztery tygodnie do miesiąca czasu maks, tak? Się czeka na efekty, te efekty właśnie tak jak mówię, żeby partner wrócił. E, tak jak mówię, są, e, jeżeli partner nie wraca, nie wraca, nie wrócił, bądź za mało wrócił, za mało jesteśmy usatysfakcjonowani i powrotem partnera, e, można robić wzmocnienia, można robić różne rzeczy, tak? Możemy pięknie pracować z energią partnera pod każdym względem. Ale dlaczego kręcę ten filmik? Właśnie przede wszystkim na to, żebyście byli szczerzy, żebyście mówili, kochani, prawdę, ukrywając swoje, mówię, wykonane rytuały i nieutrzymanie tego terminu porytualnego, to, że wy ukryjecie, to jest złe. Dlatego, że później ja wykonam rytuał, znowu mam kolejny rytuał, znowu któryś z rzędu wam nie wyjdzie, będzie znowu pretensja do rytualisty, że jest oszustem, kłamczuchem, że u niego się nie sprawdza, że u niego nie wychodzi, ale nie zapominajmy, że wy strasznie mieszacie podczas tych rytuałów. Strasznie. I, i te, to, to nie może być. Ja nie nakręcam tego filmu dlatego, że u mnie się został przypadek taki, że coś nie wyszło. Nie. U mnie, do mnie po prostu napisała kobietka e, przesympatyczna, przekochana, która właśnie natrzaskała sobie tych rytuałów u wszystkich chyba rytualistów, jakie tylko jest możliwe. I, i po prostu nagle posłuchała mojego filmu, czego nie wolno robić, i się po prostu przestraszyła. Tu nie można się bać, nie możemy zacząć panikować, nie możemy tutaj się bać, że partner nie wróci i już jest pozamiatane i koniec.
Tu się da wszystko odkręcić. Damy radę ze wszystkim. Tak jak powiedziałam, kochani, nie ma rzeczy niemożliwych. Wy jesteście panami swojego życia, wy swoim życiem sterujecie. Jeżeli wy będziecie cierpliwi, jeżeli wy będziecie spokojni, jeżeli każda e, taka sytuacja powrotu partnera, najmniejsza rzecz jego powrotu będzie was cieszyła, będziecie dostawali więcej. Jeżeli dostaniecie coś i ciągle będziecie niezadowoleni, no bo on wrócił, no ale on nie jest taki, ale on nie pisze do mnie codziennie, no wrócił, był, poszedł do domu, nie pisze do mnie codziennie. Będziecie ciągle narzekać, ten partner nie będzie wasz. A jeżeli będzie, ja nie mówię, że skakać i się piętkami w tyłki walić z radości, bo on jest, tak, hrabia wrócił, jest, no to wy już jesteście przeszczęśliwi, przeszczęśliwe. Nie. Tu chodzi o to, żeby naj, naj, telefonem, wiadomością, uśmiechem jego, przytuleniem was, tak, cieszyć się, umieć się cieszyć yy, drobiazgami. Bo później ta, ta radość tymi drobiazgami będzie wam przyciągała, dawała już takie poważne powody do radości. Ale mówię, musimy nauczyć się cieszyć takimi małymi gestami, bo, bo, bo na to czekaliście. Bo to jest tak, czekacie, czekacie, nie ma tego partnera, czekacie, czekacie, nie ma go i byście oddali wszystko, żeby do was zadzwonił. Oddalibyście wszystko, żeby tylko była jakaś informacja z jego strony. A jak jest informacja z jego strony później, po jakimś czasie, to jest za mało. Za rzadko pisze. Krótko rozmawia, nie miał czasu, że za rzadko pisze, nie odzywa się. Kurczę, <clears throat> musimy uczyć się cieszyć z małych rzeczy, tak jak mówiłam, te małe rzeczy, one otwierają nam świat na duże rzeczy, na te potężniejsze. A jeżeli będziemy ciągle narzekać i ciągle będziemy czuli niedosyt i ciągle będziemy nieszczęśliwi, nie dostaniemy nic. Jesteście po rytuałach i tutaj jest kontakt wasz ze wszechświatem, potężnym wszechświatem, który ma niesamowite możliwości, który potrafi niesamowite rzeczy stworzyć, ale on też was czuje, on też was, tak można powiedzieć, hipotetycznie widzi. I jeżeli ten wszechświat się wysili, cokolwiek wam daje, a wy jesteście z tego niezadowoleni, nie dostaniecie, kochani, nic. Dlatego małe rzeczy, to niech was tak cieszą jak dzieci, jak dzieci lizaczek, guma do żucia, tak? Dziecko to nie mało się nie posika w majty, jak dostanie pięknego, cudownego, małego, kolorowego lizaczka, prawda? Ja mówię o takich, ja mówię o takich mniejszych dzieciach. I zobaczcie tą radość na tej buzieńce, jaka jest piękna, jakie oczko okrąglutkie, wesolutkie. I wy powinniście tak reagować na każdy mały gest swojego partnera, który wraca, który się odezwał. Mieć wielkie, okrąglutkie oczka i uśmiech z buzi wam nie powinien schodzić. I nie powinniście się ciągle martwić, że za mało, że za mało i wymagać w jak najszybszym czasie nie wiadomo czego. Cieszmy się sobą, kochani, i cieszmy się z małych drobiazgów, bo mówię, bo to wszechświat może się wkurzyć i może nam niezłego psikusa zrobić, a my tego nie chcemy. I później, żebyście robili trzydzieści rytuałów w ciągu miesiąca, partner nie wróci. Partner odejdzie na dobre. Więc co tu jeszcze? No chyba to wszystko się przede wszystkim mi o to chodziło, tak? Żebyście się nie martwili, żebyście się nie bali, jeżeli coś tam po drodze się schrzaniło, mówić, mówić, jeszcze raz mówić otwarcie, co żeśmy spierdzielili. I, i wtedy będziemy naprawiać, wtedy będziemy wracać, wtedy będziemy czyścić. No będziemy robić wszystko, żeby poprawić, żeby poprawić, poprawić, poprawić tą sytuację, żeby partner wrócił. Ale mówić szczerusieńką prawdę. I bo, bo, bo tak, wy siedzicie, denerwujecie się, o Jezu, namieszałam, co ja teraz robię, jak ja powiem, o Jezu, o Jezu i moje córy gryzą pazury. Nie, mówimy, mówimy, rozmawiamy, dyskutujemy, kombinujemy na wszystkie strony, co tu wymyślić, jak tu wymyślić, żeby było dobrze. I błagam was, <clears throat> nie nakładajcie rytuałów na rytuały. Błagam was, nie stawiajcie kart tarota podczas wykonywanego rytuału. Błagam was ponad wszystko. Zrobicie sobie bidę do końca życia. Odetniecie swojego partnera tak, że żaden rytuał wam nie pomoże. Ja wiem, że to brzmi niebanalnie, że to, że to brzmi nielogicznie, ale naprawdę tak jest. Nie chcę przekonywać was na siłę, bo tak jak mówię, wy jesteście panem swojego życia, panem swojego losu, ale naprawdę, kochani, tak jest. Że jeżeli macie zrobione czarne wesele, e, Boże, nie daj Boże, spętanie i podczas spętania stawiać karty, to, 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 to jest masakra. Albo podczas egipskiego, gdzie egipski sam już sam w sobie sieje zamęt, jeszcze stawiacie karty podczas egipskiego u innego rytualisty, rytualista wam powie nie to, co chcecie usłyszeć, to grzejecie za chwilę do następnego, przepraszam, tarocista powie wam to, czego nie chcieliście wiedzieć. Lecicie do następnego tarocisty. I tak chodzicie i grzebiecie w tych tarocistach, dopóki nie traficie na tarocistę, który wam powie, co chcecie usłyszeć. Masakra. A jesteście, ja mówię, po jakimś egipskim, czy jesteście po jakimś spętaniu. Masakra. Nie robimy tego. Ja was tak proszę, że... Ale i tak robicie swoje, kurczę, i tak robicie swoje. <clears throat> I tak można prosić i błagać, prosić i błagać, a wy i tak, kurczę, pójdziecie i tak te, te łapiszony swędzą do tych kart tak bardzo. A tak naprawdę, jeżeli jesteście podczas rytuału i stawiacie karty, te karty nie do końca mogą mówić prawdę. Te karty naprawdę tak mogą kłamać, dlatego się tych kart nie stawiasz, pomijając tego, że, że energia z kart przykrywa tą energię rytualną, to jest raz, a dwa, karty mogą być zakłamane. U najlepszego tarocisty, gwiazdy Hollywood, który najlepiej stawia karty tarota, Ta karta może wyjść fałszywa, ta karta może zakłamać, więc po co to robić? Po to, żeby usłyszeć kłamstwo i tak sobie spieprzyć sprawę podczas rytuału? Nie, tak nie może być. Musicie, kochani, musicie, dlatego ja o tym mówię, dlatego ja nakręcam filmiki, dlatego ja właśnie rozmawiając z wami przed rytuałem zawsze mówię, nie stawiamy kart, nie medytujemy, nie robimy afirmacji, nie wprowadzamy niepotrzebnej energii. Dzisiaj możecie sobie piękny rytuał zrobić sami w domu, kochani, bo jest pełnia księżyca, czerwona świeczka na stół, imię i nazwisko partnera, pod imieniem i nazwiskiem partnera piszecie, co chcecie od tego partnera. I pełne skupienie, pełna wizualizacja szczęścia z partnerem. Świeczka wypala się do końca, kartka czmycha do jakiejś szuflady między książki, żeby tam nikt nie miał dostępu do tej karteczki. I, i też możecie sobie tak pomóc przy pełni, przy każdej pełni księżyca możecie sobie tak pomagać. Ale nie podczas, i nawet jak jesteście podczas rytuału, tak? To jest bezpieczny, bezpieczny taki, taki rytualik, gdzie się współpracuje z energią księżycową, bo on dzisiaj, on teraz dzisiaj jest taki robaczywy trochę w znaku waga, więc tutaj nastąpi ta równowaga w końcu pod kątem finansowym i miłosnym i partnerstwa, więc nawet fajnie. Tam, tam nie be-, ja, ja uważam, że nie będzie tutaj żadnej jakiejś katastrofy i że nie będziemy się źle czuli fatalnie i w ogóle i, i, i będzie tragedia. Nie będzie jej. Ale tak jak mówię, dzisiaj sobie możecie taki rytualik walnąć, strzelić sobie taki, mówię, ze świeczuszką i z karteczką, a jak nie zdążycie, to sobie zróbcie to przy następnej pełni. Ale tak jak mówię, mówcie, mówcie prawdę, nie oszukujcie, kochani, nie kręćcie, nie bójcie się, bo nikt wam głowy nie urwie, tylko będziemy szukali, kochani, przyczyny, jak wam pomóc, żeby było dobrze, żebyście byli szczęśliwe, moje kochane robaczki, żebyście byli przeszczęśliwi. Więc najlepiej powiedzieć prawdę, prawdę, prawdę i tylko prawdę. Ściskam was, kochani moi, nie zawracam wam główki, każdego po kolei ściskam bardzo mocno, przytulam i nie martwcie się. Obiecuję, że będzie dobrze, bo musi być dobrze, nie może być ciągle źle, że wasze serduszka <clears throat> będą szczęśliwe, że wasze serduszka nie będą już płakać, nie będą już tęsknić, że wszystko nam się uda. I jeżeli nawet nie macie rytuałów robionych u mnie, a macie robione rytuały gdzieś u innych rytualistów, to też bądźcie pewni, że się uda. Bądźcie, trzymajcie wiarę w sobie, nie, nie, nie zastanawiajcie się, dlatego jestem tak przeciwna tym, tym forum, tym pisaniem na forum, robieniem tego bazaru, dlatego że wy się sami nakręcacie, jedną na drugiego nakręca i człowiek siedzi dwa, trzy, dziesięć dni, yy, fajnie, zrobiłam rytuał, będzie dobrze, będzie fajnie, bach, przeczyta na forum jakąś mądrą głowę, co się wypowiada, co nie ma pojęcia tak naprawdę na ten temat I koniec. I taka osoba jest zbita z antałka i koniec. I ona już nie wyjdzie, bo ktoś tam napisał, bo coś tam... I koniec. I to jest koniec. I już jest wprowadzana do rytuału zła energia. Nie czytajcie głupot. Jeżeli macie wątpliwości, kontaktujcie się ze swoimi rytualistami. Rytualiści rozmawiają, rytualiści polecają, rytualiści mówią, tak jak do mnie. Możecie pisać, możecie dzwonić. Nawet jak macie rytuał wykonany u, u innego rytualisty, nie macie z nim dobrego kontaktu albo nie macie go wcale, piszcie, rozmawiajmy, po to, żebyście właśnie nie słuchali, żebyście nie wchodzili na te fora i nie słuchali właśnie ludzi, którzy albo sobie specjalnie pod górę robią, albo którzy specjalnie czerpią satysfakcję z tego, że wam nie wyszło któryś raz z rzędu i budują się dzięki temu. To jest wam niepotrzebne. Zawsze takie sprawy załatwiajcie z ludźmi, które to dotyczy. Czyli tak jak powiedziałam, zawsze przy każdym rytuale jest partner, wy, rytualista. Nikt więcej. Nikt wam nie jest do szczęścia potrzebny podczas rytuału. Albo jakaś, prawda, zaufana osoba, z którą możecie się wymienić swoimi poglądami, możecie się wesprzeć, podtrzymać na duchu, tak? Ale nie żadna jakaś fora, Boże, to, to powinno w ogóle nie istnieć podczas rytuału. Dobra, bo ja już się z wami żegnałam i się znowu rozgadałam. Jeszcze raz, kochani, a no i jeszcze jedno, no właśnie, i jeszcze jedno, przepraszam. Nie sugerujcie się podczas rytuałów zdjęciami, to już mówiłam, bo wystawił zdjęcie, bo ktoś tam zalajkował gdzieś tam. Błagam was, Facebook nie jest prawdziwym życiem. Facebook to typowa, prawdziwa pozerka. Tam nie ma uczuć, tam, tam te zdjęcia to jest wszystko pozerstwo. Życie wewnętrzne ludzi wygląda zupełnie inaczej niż na tych cholernych zdjęciach na Facebooku. Więc tak samo podczas rytuałów przestańcie sugerować się, czy wstawiła zdjęcie z dwoma kieliszkami, czy z jednym, czy wstawił zdjęcie z grilla, czy wstawił zdjęcie z, z monopolowego, czy bo był z nią akurat po piwo. O rany, nie. To jest, to, to nie jest życie. Nieraz, nieraz nawet partnerki waszych partnerów, na których czekacie, też mogą wstawiać specjalnie po złości jakieś zdjęcia po to, żeby właśnie was wkurzyć i wyprowadzić z równowagi. Nie dajcie się, nie dajcie ponosić się też takim emocjom, nie dajcie sobie, żeby te wszystkie bodźce zewnętrzne jakieś z, fałszywa, z fałszywych ludzi, podłych ludzi wpływało na was. Robimy rytuały, walczymy o partnerów, jesteśmy my, wy, ja i partner, i nasza energia. I nikt więcej, żadne bodźce z boku nie, nie docierają do nas. Dobra, nie zawracam. Teraz już ostatecznie z wami się żegnam, kochani moi, i naprawdę przytulam, ściskam, całuję i, i, i wiem, że będzie dobrze, aniołki. Wiem, że będzie dobrze, nie ma innej możliwości. Trzymajcie się, kochani, dobrej nocki, pa.